Każdy z Was zapewne widział w telewizji astronautów unoszących się swobodnie we wnętrzu statku kosmicznego. Astronauci mogą zmieniać swoje położenie jedynie poprzez odepchnięcie się od ściany. Bardzo często można spotkać się z nieprawidłowym wyjaśnieniem zjawiska stanu nieważkości, zgodnie z którym w odległości kilkuset kilometrów nad Ziemią na ciało nie działa już siła grawitacji. To nieprawda. Wiesz przecież, że Księżyc, który jest znacznie bardziej odległy, dzięki sile grawitacji krąży wokół Ziemi. Ruch ciała można badać w różnych układach odniesienia. Badając go, najlepiej jest wybrać taki układ odniesienia, w którym przebieg zjawisk będzie opisany możliwie prosto. Jeżeli dane ciało tak słabo oddziałuje z innymi ciałami, że możemy te oddziaływania zaniedbać, to mamy do czynienia z ciałem swobodnym, a jego ruch nazywamy ruchem swobodnym. Zasada bezwładności Galileusza. Jeśli za układ odniesienia przyjmiemy układ związany ze swobodnie poruszającym się ciałem, to w takim układzie ruch swobodny innych ciał poruszających się swobodnie jest ruchem jednostajnym prostoliniowym. Układ odniesienia związany z ciałem poruszającym się swobodnie nazywa się inercjalnym układem odniesienia. Zasady dynamiki Newtona spełnione są w układach inercjalnych. Klasyczna zasada względności Galileusza. Wszystkie prawa przyrody mają jednakową postać we wszystkich inercjalnych układach odniesienia. Z tej zasady wynika, że układy inercjalne są fizycznie nierozróżnialne, a więc są równoprawne. Istnieją jednak układy odniesienia, które nie poruszają się ruchem swobodnym, czyli poruszają się z pewnym przyspieszeniem. Takie układy odniesienia nazywamy nieinercjalnymi układami odniesienia. Zasada względności nie stosuje się do układów nieinercjalnych. Również w tych układach odniesienia nie są spełnione zasady dynamiki Newtona. W układach nieinercjalnych obserwujemy, że siły działające na ciało równoważą się, a ono porusza się ruchem zmiennym, lub siły działające na ciało nie równoważą się, a ono spoczywa lub porusza się ruchem jednostajnym. Jak to możliwe? Posłużymy się następującym przykładem. Na wózku leży kula o masie M.
Założymy, że między wózkiem a kulą nie ma tarcia. Wózek i kula są bardzo gładkie. Mamy dwóch obserwatorów. Jeden z nich stoi na nieruchomym podłożu, jeden, a drugi stoi na wózku, dwa. W pewnej chwili wózek został wprawiony w ruch z przyspieszeniem skierowanym w prawo. Tę samą kulę przyczepiamy teraz do sprężyny zamocowanej drugim końcem na stałe do wózka i ponownie wprawiamy wózek w ruch z przyspieszeniem. Dlaczego opisując oba zaprezentowane doświadczenia, obserwator znajdujący się na wózku wyrażał poglądy niezgodne z zasadami dynamiki? Gdyby nasze doświadczenia miał wyjaśniać Newton, to stwierdziłby, że obserwator na wózku znajduje się w układzie nieinercjalnym. Natomiast zasady dynamiki wolno stosować tylko w układach inercjalnych. Taki pogląd panował do czasu, aż francuski matematyk D'Alembert podał sposób pozwalający stosować zasady dynamiki Newtona także w układach nieinercjalnych. W układach nieinercjalnych do wszystkich rzeczywistych sił działających na ciało, którego ruch badamy, należy dodać nową siłę równą iloczynowi masy ciała i przyspieszeniu układu nieinercjalnego. Siła ta nosi nazwę siły bezwładności lub siły.